47. A dzisiaj zaczynamy maraton. Maraton zaczynamy, ja to nagrywam dzień wcześniej. A więc nie wiem, co będzie dalej, ale dzisiaj otwieramy sobie cobblestony, bo miał być maraton. I droga do Dragon Lore, znaczy może nie droga do Dragon Lore, tylko w poszukiwaniu Dragon Lore, o, to się miało tak nazywać. Jak widzicie, kostki tutaj jeszcze dostałem jedną kostkę. Czy w ogóle wczoraj dostałem jakieś kostki za bytowanie. Dostałem tutaj, o, to jest ładne. Dostałem tutaj jakieś przedmioty, jeszcze sobie przyglądam. No i tak. Dzisiaj będziemy otwierać, nie powiem ile skrzynek, ale na pewno, no, parę otworzymy. No i co, no zaczynamy, otwieramy skrzynki. I polujemy oczywiście na Dragon Lore, jedynie na Dragon Lore, mam nadzieję, że nie będę miał 10 knightów. No bo no, nie byłoby to fajne. Choć w sumie fajnie by było sobie z kontraktu zrobić, choć to nie byłoby zero ryzyka. A ostatnio AWP T. Zrobiłem 3 kontrakty i żaden mi nie poszedł. Mimo że miałem 50% szans na danego itema. 50%. Nie. Tam Knight jest. O, taka CZ to by się przydał w prawdziwym życiu, albo takie USP. No, albo takie P200, P90, no ale nie w Case Simulatorze. Słaby skin, no. Tylko przyglądam, co tam mam. No i lecimy dalej. I no... Beret. Dual beret. No i przeleciał Dragon Lore. A, nie ma nic.
Na razie nic ciekawego. Minęło już 3 minuty filmu, a my nie trafiliśmy nawet niebieskiego skina. No słabo. Odcinki będą trwały po 12 minut. Ajajaj, night. A jakby tak... Aha, nie mogę kupić. <laughs> Żartuję. Nie wiem, czemu to przeglądam, ale tak sobie. Tak się zastanawiam. Napiszcie, czy chcielibyście kontrakt na Hot Rod, bo to nie jest takie drogie, bo dużo ja nie wydam na te skiny. Field Tested jakbym kupił. No jakbym kupił te Field Tested, dużo bym nie wydał. No i myślę, że no tak, taki Hot Rod. To za taki Glock to by się nic nie zwróciło, no ale napiszcie w komentarzu, czy chcecie kontrakt na M41 oraz Hot Rod. Fajny skin, no dobra. Otwieramy dalej. Nie wiem, czy nic nie mówię, no ale tak sobie. Chyba w pierwszym odcinku maratonu to chyba nie wyleci. No jak mamy mieć tak cały czas takie dropy, no to nie wyleci za 3 godziny. Czy nie wyleci za 3 dni. Za 3 godziny, no to... A dobra, mniejsza z tym. O, i będzie pierwszy skin. Tak, jest pierwszy fioletowy skin. ZK Charlie. No, nie wiem, jak to się nazywa. Chalice? Chalice? Nie wiem, jak to się czyta. Ale chociaż mamy dzisiaj tą CZ-kę. Jakbyśmy dzisiaj trafili na item, to bym się nie obraził. W następnym odcinku takiego Dragon Lore'a.
Albo każdego po kolei. I kolejny fioletowy. No może teraz różowy, skoro już wyleciały dwa fioletowe. A może za następnym odcinku Dragon Lore. Byłoby ciekawe. Dragon Lore znowu przeleciał. Szkoda, że nie Grotto. Otwieramy, tak otwieramy. Na razie tylko fioletowe skiny. Jakby był Night chociaż, to bym się już cieszył w dzisiejszym odcinku. Ale nie ciekawe, ile będę musiał zrobić tych odcinków, żeby trafić tego Dragon Lore'a. Czekajcie, bo... Otworzyłem łącznie... No właśnie nie wiem, ile otworzyłem skrzynek. Bo tutaj jest tylko souvenirs. Souvenirs. Specials. No i myślę, że otworzyłem około 150 i nie trafiłem Dragon Lore'a. <laughs> No jakie dropy, super. No, i tak nie widzicie, ale no, no. No, chociaż tyle. Wiecie, co jest najlepsze? Że te skrzynki się kompletnie nie zwracają. Jakbym teraz miał otworzyć, nie wiem, na przykład takiego, no to od razu by mi się coś zwróciło. No jeszcze nie wiem, czy te skrzynki nie są najgorsze. No, nie zwróciło mi się, to nie ta skrzynka. Na przykład taką brawę otworzę i zobaczycie, że jak ktoś trafi, na przykład takiego niebieskiego, to od razu będzie coś kosztował. Zobaczcie, jest taki niebieski. Kosztuje 60 centów. No dobra, może nie ten, ale czekajcie.
Widzicie? To jest Bravo Case, Battle Skirt M41S, Breakwater i kosztuje 2,55. 50, 2, 2, 25. A to coś jeszcze z tej kolekcji? Słucham stąd. No dobra, już nie będę szukał. Ale widzicie, taki Battle Skirt, taki. No czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj mam StatTrak, Minimal Wear i kosztuje to 12. A tutaj to nawet taki niebieski, który jest dobrym skinem, bo to jest jakby różowy skin. Nie, w ogóle nie zwraca nawet, no nie zwraca skrzynki nawet w 1/4. A takim tym to fioletowym to nie mówię. To nie fioletowym. O takim, no, no, no. No i zobaczcie, teraz trafiłem tego. Kosztuje on 2,84 w wersji Factory New. No on tak średnio bym powiedział jak na te skrzynki. Takie szare to będzie kosztować 10 centów. No może więcej, bo Factory New, ale w ogóle nic się nie zwraca z tych skrzynek, a są strasznie drogie. Aha. Niech mi coś dropnie dobrego. Jakby mi coś dobrego dropnęło, to bym się nie obraził. Że mi nic nie dropnie. Myślę, że kiedyś to ja w ogóle otwieram sobie skrzynki tak u kolegi i miałem tą aplikację jeszcze w starej wersji i mówiliśmy, w ogóle nie znam się jeszcze wtedy tak bardzo na CS-ie. Mówimy, otwieramy cobblestone, trafimy Dragon Lore. Kto pierwszy trafi Dragon Lore? Trafiłem chyba po 30 skrzynkach? Jakoś tak. I trafiłem Dragon Lore. A tutaj ile skrzynek otworzyłem już? No i nic nie trafiłem. Dobra, jeszcze 3 skrzynki i żegnamy się. Nic nie leci, no nic. Wiertarka.
Jak oglądacie SWG, to już wiecie, o co chodzi, ale naprawdę jest wertarka. Jeśli gracie w CS-a i graliście kiedyś tą bronią, to radzę nie grać. O, a jeszcze na sam koniec mamy CZ, a więc to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć i do następnego odcinku z maratonu już za niedługo. Trzymajcie się, cześć.